W lubańskiej książnicy na spotkaniu autorskim gościła Joanna Lamparska, dziennikarka Polskiego Radia Wrocław i regionalistka, która zajmuje się odkrywaniem tajemnic Dolnego Śląska.
Ja jestem trochę jak zespół ludowy, wystarczy mnie wpuścić na scenę i nie wolno, nie ma mnie już jak z niej zrzucić. Ja będę dzisiaj opowiadała oczywiście o tajemnicach i skarbach, ze szczególnym uwzględnieniem tych okolic, pewnie wspomnę o Zamku Czocha, o Biedrzychowicach, o Rajsku, o Gościszowie, ale przede wszystkim o tym, skąd się w ogóle bierze słowo skarb, jakie ma znaczenie dla tego rejonu i chciałabym pokazać wyjątkowe również notatki z gazet prasowych zaraz po wojnie, ponieważ tam widać, jak przyjechaliśmy w rejon, który obfitował w mnóstwo zagadek, sekretów, które do dzisiaj usiłujemy rozwiązać.
W spotkaniu wziął udział burmistrz Lubania Arkadiusz Słowiński.
Myślę, że bardzo interesujący prelegent, pani Joanna Lamparska, znana z tego, że w sposób bardzo interesujący zarówno na przykład kanale YouTube, ale i w swoich książkach opowiada o dolnośląskich tajemnicach i tutaj podczas tego spotkania również kilka takich interesujących historyjek i dygresyjek nam zaprezentowała. Co bardzo cieszy, również odniosła się do miejscowości, w której jest, gości, czyli do naszego miasta Lubania i też kilka historii z Lubania, o których być może mało kto wie, wspomniała. Także no, jeszcze raz chciałbym pogratulować pomysłu.
Zadanie dofinansowane ze środków Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu pochodzących z Funduszy Promocji Kultury w ramach projektu pod nazwą Biblioteka Zawsze w Modzie, odsłona druga.